Ustanowiony przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Punktem wyjścia do obchodów była 100. rocznica śmierci pisarza, przypadająca 20 listopada tego roku. Wystawa przygotowana przez Muzeum Narodowe w Kielcach była prezentowana w ciągu roku w różnych instytucjach naukowych i oświatowych, między innymi również w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. I w tym miejscu chcemy bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi muzeum, panu profesorowi Robertowi Kotowskiemu za umożliwienie prezentacji ekspozycji w Uniwersytecie w Siedlcach.
Kotowskiego, pana Krzysztofa Haberskiego oraz wicewójta gminy Siedlce, pana Sławomira Jagiełłę. Cieszę się, panowie samorządowcy, że jesteście z nami. Szanowni Państwo, postać Stefana Żeromskiego jest mi szczególnie bliska, tak emocjonalnie i po ludzku, dlatego że on urodził się u podnóża Gór Świętokrzyskich, a ja pochodzę z Gór Świętokrzyskich i powtórnie mam przyjemność spotkać się z Żeromskim tutaj na ziemi podlaskiej. Ja w czasie swoich licealnych lat byłem bardzo zafascynowany twórczością Stefana Żeromskiego. Zresztą nauczyciele tą fascynację podgrzewali, rozwijali u nas.
Uhonorował go przydzieleniem mieszkania, przyznaniem mieszkania na Zamku Królewskim w Warszawie. To był dowód uznania. Innym dowodem uznania było włączenie tekstów literackich pisarza do kanonu lektur wykształconego Polaka. W 1924 roku Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego ogłosiło listę lektur szkolnych i wśród tych tak zwanych koniecznych, czyli dzisiaj mówimy obowiązkowych, znalazły się syzyfowe prace i echa leśne, a wśród zalecanych.
O jego tak bliskich związkach z Podlasiem już nie. Ja pierwszy raz dowiedziałem się o tych związkach, czytając książkę Barbary Wachowicz Basi z Podlasia. Dowiedziałem się, jak wiele łączyło Żeromskiego z naszą ziemią, jak bliska była mu ziemia łosicka, siedlecka, jakie tutaj okresy wspaniałe przeżywał właśnie w Łysowie, w Dąbrowie, w Siedlcach, do których też przyjeżdżał z spokojnych dworów. Siedlce jawiły się jako miasto duże, już takie, które można było w jakiś sposób z tego spokoju znaleźć taką większą emocję.
Nie tylko z tego powodu, że wędrowałem po naszym Podlasiu z panią Basią Wachowicz, kiedy byłem Jej ambasadorem dla województwa siedleckie. Jeśli do naszego województwa ktoś z panią Basią chciał zorganizować jakieś spotkanie w szkole czy w innej instytucji w województwie, więc najpierw do mnie się zgłaszał i ja wtedy umawiałem takie spotkania z panią Basią. I też wędrowaliśmy razem z nią w takiej większej grupie szlakami Żeromskiego, między innymi pływaliśmy promem do Drohiczyna. Pamiętam, że wtedy wszyscy mężczyźni dostali drągi, żebyśmy ten prom z panią Basią przepchnęli właśnie, bo taka niska woda była wtedy na Bugu.
Patków Ruskich, Patków Józefów, zwany przez Żeromskiego francuski, stały w 1944-1945 roku i miały swoich właścicieli, majątki ziemskie były czynne. Prawda? Przyszedł okres wiadomy, gdzie odebrano, prawda, właścicielom tę substancję, no i one popadały stopniowo w ruinę, z przyczyn oczywistych, każdemu się coś tam spodobało, co się spodobało. Wspomniana tutaj pani Barbara Wachowicz, która na przełomie lat 60. i 70. szukała materiałów do swojej książki Ogród Miłości. Jeszcze Łysów stał, bo zdjęcie w jednym z jej albumów się pojawia.
Trzecią w samym tym miasteczku. Ziemia tu pusta, piaskowa, nieurodzajna na Nagórzu, ani śladu ukochanych równin sandomierskich Nadwiśli, laski, piaski. Miło było jechać zbożami, nieskoszonymi jeszcze łąkami, błoniem niezmiernym nad Bugiem. Spotykałem po wsiach wszędzie chaty porządne, o dużych w oknach szybach, ogrody, zabudowania porządne, bydło tłuste. W Tokarach przy jednej z chat naliczyłem do 19 ulów dzierżona. Na skraju wiosek porządne kołowroty, dobre mosty. Za